I jeszcze chwilę musi poczekać Barcelona na to, żeby zdobyć tytuł mistrza Hiszpanii, żeby formalnie nim zostać, żeby nic się nie mogło wydarzyć, żeby to zwycięstwo zostało im odebrane, ponieważ Real Madryt u siebie po dosyć osobliwym meczu pokonał Majorkę 2-1. To był mecz, w którym było widać, że tak naprawdę ta walka o mistrzostwo już dawno została przegrana. Nie wiem, czy dawno, no jest definitywnie przegrana po ostatnim El Clasico, co jest całkowicie oczywiste. Widać też było, że Real Madryt był dosłownie zdziesiątkowany, tak, że piłkarzy pierwszej drużyny było dostępnych naprawdę bardzo niewielu. Pojawiały się takie informacje, że z piłkarzy, którzy są niedostępni, można byłoby złożyć naprawdę całkiem niezłą jedenastkę, co jest prawdą. No i też należy stwierdzić, że bramkarz Majorki w tym spotkaniu grał naprawdę spotkanie absolutnie fenomenalne. Co w tej konfrontacji ciekawego się wydarzyło? Ciekawego wydarzyło się to, że poza tym, że Jacobo strzelił swojego pierwszego dla Realu Madryt seniorskiego gola, wydarzyło się to, że też w tej samej akcji Jesus Vallejo zaliczył swoją w ogóle pierwszą w karierze asystę w seniorskiej piłce, co jest dużym dla niego na pewno wydarzeniem. Wydarzyło się też to, że kolejnego gola strzelił Kylian Mbappé i zakładam, że zbliżył się do tytułu króla strzelców w lidze hiszpańskiej. Wydarzyło się też to, że Fede Valverde kolejny raz pokazał, że jest piłkarzem, który nie odpuszcza, mówiąc najdelikatniej, że on nawet jakby chciał, to chyba nie potrafi przejść obok spotkania. Widać było, że w każdej pojedynczej akcji niesamowicie mu zależy. Majorka przyjechała się bronić, Majorka przyjechała mieć dobrego bramkarza, Majorka przyjechała zdobyć prowadzenie, co jej się udało, ale ostatecznie przegrała kolejny już raz. Aktualnie ta seria porażek na Bernabeu jest najdłuższa w historii klubu z Balearów i fajnie, że udało się to przedłużyć i oby to nie była kropka na tej serii w przyszłym sezonie. Życzę wyspiarzom oczywiście tego samego. Myślę, że to był mecz, który dosyć dobrze pokazywał Real Madryt z tego sezonu. Trochę ładu i składu brak, dużo problemów ze zdrowiem piłkarzy. Fran Garcia, który na pałę dośrodkowuje, dużo rzutów rożnych, z których prawie nic nie wynikało, bardzo duża ich część lądująca na pierwszym obrońcy rywala, multum niewykorzystanych sytuacji i generalnie brak jakiejś struktury, brak klarownego pomysłu na to, co Real Madryt chce grać. Nawet była jedna bardzo dobra interwencja Thibaut Courtois, także sezon w pigułce tak naprawdę.
Dobre podsumowanie tego, co podopieczni Ancelottiego robili w La Lidze w tym sezonie. I chyba tyle. Czy tutaj więcej coś można opowiadać? Tak naprawdę wyczekujemy już końca ligi, wyczekujemy końca tego sezonu i końca kadencji Carlo Ancelottiego, bo naprawdę męczące były to rozgrywki i mamy już chyba wszyscy jako kibice Realu po prostu dosyć. Ale mistrzostwo i pozwolenie, żeby Espanyol nie musiał robić szpaleru dla Katalończyków, tych drugich, tych, których kibice Realu mniej lubią, no zawsze spoko. Póki są matematyczne szanse, trzeba oczywiście walczyć. A ten Jacobo jeszcze wspomnijmy, pomijam tego gola. Wydaje mi się, że trochę zmazał te swoje złe pierwsze wrażenia, jakie zostawił z tego pamiętnego meczu z Leganés. Wygląda, jakby to był piłkarz. Fajnie, że się potrafił pozbierać po tamtym spotkaniu. To jest ważne, że ma głowę do tego, żeby grać w taki sposób, także gratulacje dla niego. Na pewno duża rzecz, żeby strzelić tego pierwszego gola. No, jeżeli teraz ktoś mi mówi, że to w przyszłym sezonie będzie jeden z rezerwowych, spoko. Jeżeli ma pełnić rolę Vallejo, tylko takiego, z którego naprawdę będzie się korzystać, chyba nie mam problemu tu i teraz z tym. To trochę zabawne, że jeden mecz tak naprawdę potrafi opinię zmienić na temat gościa, ale no, więcej niż te 2-3 spotkania nie dostaliśmy na jego temat, także też trudno jest formułować jakieś opinie na podstawie czegokolwiek innego, bo czegokolwiek innego po prostu nie ma.